Nie! Zacząłem rower, zakochałem się w nim. Był tak zajebisty rower, mówię, taka rama, kierownica ma dwa koła, co się kręcą. Jazda, fajnie.
Teraz wjedziemy do puszczy, gdzie jest różny teren, tak? Pojeździmy sobie po Kampinosie.
Jedziemy teraz do Puszczy Kempingowskiej. Tam są ładne tereny, pojeździć sobie.
Wszyscy gotowi? Tak! To ruszamy.
Dawaj! O kurwa!
Ja to wiadomo, jak rozpędziłem to jeszcze potem zobaczyłem te przyciski po tam, po trawach, po tych wyskokach.
Kasjusz to dostał tam kociokwiku, kurwa, na tym rowerze jeździł po tych górkach.
Co? Uważaj!
Szalał tam mountain bike na jednej prawie oponie jedzie.
Ja mówię, o Boże, to nie B M X.
Kukurydza gotowana?
Z Kasjuszem pojechaliśmy do przodu sobie i tam, tam Warsaw Shore, tam wygłupialiśmy się ogólnie z przodu, bo nudno było tam, jak ja jechał się z tyłu.
Pokam. Jezus.
No ale słyszymy huk, nie? W pewnym momencie huk, nie?
Warsaw Shore dogłębna dezynfekcja. Nowe odcinki w każdą niedzielę o dwudziestej trzeciej w M T V.
Mordeczki, jeśli wam się podobało, to subskrybujcie kanał M T V Polska i łapki w górę, łapki w górę, żebyście byli na bieżąco z wszystkimi naszymi nowymi filmikami.